So what have you got?
Witam Was w pierwszym odcinku mojej serii Minecraft z Jogim. Yogi to ja. No. Gramy w Minecrafta. Jak już sama nazwa wskazuje. Będziemy grać single player. Mam taki plan z tą serią, żeby dorzucać do niej co odcinek mody. I tak chyba będę robił. A więc ja sprawdzę, czy się wszystko nagrywa ok. I wracam po krótkim cięciu. No i już jesteśmy. Wszystko jest ok, wszystko się nagrywa i startujemy. No, komputer nie jest genialny, ale jest ok. Na ten odcinek mam wgrany mod Timber Mod. Timber Mod. Chyba tak to się mówi. Jeżeli nie wiecie, o czym to jest, to ja wam powiem. Wystarczy stworzyć sobie byle jaką siekierę i ścina się drzewo od samego dołu. Tak wiecie, no. Przy samym tym, co jest. Przy samym tym, co tak wychodzi. No, <laughs> ja pierdzielę. Ludzie, spokojnie. Pokażę wam teraz. A więc tak. No, komputerek jakoś tak niezbyt dobrze. Czasem się robią takie błędy nawet, że jest takie dziwne. Zium, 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 nie? Ale to spokojnie damy sobie radę. A więc zetniemy drzewo. Ręką ten mod nie działa. Ale już jak zrobimy siekierę. Najbardziej teraz się ten mod przydaje od wtedy, kiedy wyszedł nowy biom dżunglowy. To po prostu ten mod jest genialny. Ścina się półtora staka prawie. O, wilk już. Ścina się prawie półtora staka, prawie stak i 26 dokładnie. Z takiego największego drzewa. Dobra, więcej mi się nie chce ścinać. Mam nadzieję, że nie zginę w pierwszym odcinku, bo to by był fail na maksa. A więc robimy podstawowy crafting box. Ja tak na to mówię. Jak chcecie mówić inaczej, no to mówcie inaczej. A i jeżeli mam do was prośbę, jeżeli ktoś to będzie oglądał, żebyście dawali mi nazwy modów, które bym mógł wgrać, a najlepiej jakby był link do nich w opisie.
Szczelimy sobie jeszcze siekierę. A, niepotrzebnie zrobiłem to. No, czasami zapominam i zaczynam robić, jak to się nazywa, wszystkie narzędzia drewniane, a to nie ma sensu. O, tam już jest dżungla. Idziemy pościnać trochę drzew. Nie chciałbym się osiedlać w dżungli, przepraszam, ale po prostu chodzi o... O Jezu, coś tu. Chodzi o to, że jakby to powiedzieć, no, przed dżunglą, o! O Jezu, ale się zamotałem. Chciałbym się osiedlić przed dżunglą. W dżungli nie ma co, bo tam się łatwo zgubić i tak dalej. Nie mam wgranego. Wiem, następnym modem, <laughs> który wgram, jeden z ważniejszych modów, chyba, Optifine. Wiecie, co to jest, nie? No. Myślę, że to nie jest zły pomysł, że wrzucanie moda co odcinek, ponieważ będę to urozmaicał jakimiś tymi. Będę przechodził różne escape'y i tak dalej. No i się zobaczy. No, to zetniemy pierwsze drzewo. Już wam pokazuję, jak to działa. A więc tak, jak mamy zwykłe drzewo, takie prawdziwe, to rosną od ziemi. No to tutaj też od ziemi i sam dół, cyk. I się ścina. I leci. No. I potem się łapie. Zaraz zobaczycie, ile z tego jest drewna. Bardzo fajny mod. Uwielbiam go. To znaczy, dawno na nim nie grałem, ale jakoś tak mnie napadła nagle chęć na nagrywanie, no i na nagranie czegoś, spróbowanie, nie? Takiego. No Jezu, jeszcze drewna powinno być troszeczkę. Co najmniej z 10. Tam są jeszcze. No, tak jak mówiłem, średnio wypada tak stack i 26 ja powiedziałem, no to się trochę opierdzieliłem. No, to zetniemy sobie jeszcze. O Jezu. Ale, o tym nie wiedziałem, sorry, ale jak to można chyba ścinać z byle jakiej tej. I ścina się wszystko, co idzie do góry. O, jak ja motam tutaj. O Jezu. Żal mówić. I to jest też dobre, że się tak szybko siekiera nie niszczy. A, i jest jeszcze jedno. Jak chcecie ściąć tylko dół drzewa, a macie ten mod już wgrany, to trzeba zrobić tak. Cyk. Chyba tak to się robiło. O Jezu, o Jezu, o Jezu. To jakoś nie tak. O Jezu, no to chyba się tak nie da. Nie, trzeba ręką ścinać raczej. O, węgiel tam jest. Idziemy po węgiel.
Bardzo fajna mapka się trafiła w sam raz. Dla moich, jakby to powiedzieć, wymogów. O, wymogów. Ale mądre słowa. <sighs> No. I to na razie tyle, co bym chciała wam powiedzieć, przekazać i tak dalej. Mam już nawet jedną sadzonkę dżunglową. Nie jest, to znaczy inaczej. Nie jestem za tym, żeby się całkiem nie budować w dżungli, bo domek na drzewie czy coś takiego, taki większy, czy farmę nawet można zrobić. Ale no, inaczej się... Ja nie chcę się budować w dżungli. Nie chcę mieć tam mieszkania. O, tam gdzie śpię. Chwila ciszy, skupienia. I no, nagrywam teraz jakieś niecałe 7 minut. Chyba. No, raczej. Nie będę tam szedł dalej, na razie. W przyszłości mam... W przyszłości, no nie, niedługo mam zamiar stworzyć serię hardcore. Hardcore. Wiecie, o co chodzi, nie? Czasem tego drewna jest aż tak dużo, że się nie chce go zbierać. Mam nadzieję, że wybaczycie mi wszystkie te, no, to co ja pieprzę, głupoty, to co się mylę i tak dalej. No, to moja pierwsza próba. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Aha, odcinki będą się ukazywać. O, a jakby tak tutaj pod wodą się wybudować, tak fajnie. Nie za dużo roboty. Już wiem, co zrobię. Wiecie co, zmieniamy ten. Osiedlamy się, no, przed dżunglą. A więc tak, ja tutaj teraz strzelę jeszcze takie coś, zrobię małe cięcie i małe cięcie robię właśnie teraz za chwilę i no, to ja już jestem po cięciu. O Jezu, coś mi tu wyskakuje. No i postanowiłem, że nagram, znaczy przyspieszę to, co, jak będę domek budował. Oj, przepraszam was. O Jezu, coś się tutaj piszą. Co oni tutaj chcą? Dobra, ja wam zaraz zrobię stop. To znaczy, a walić ich. Czekajcie, tylko sobie tutaj zrobię. O.
Okej. No, i jedziemy. Przepraszam was za to. No, a więc ja robię... Będę to w przyspieszeniu będę budował domek. Domek nie będzie na razie jakiś ten genialny i tak dalej. No, a więc zrobię to, co do mnie należy. I witam was po cięciu. Nie chciało mi się tego przyspieszać, ponieważ słabo mi to... To znaczy... Jakby to nazwać? No bo tak, nie przyspieszyłem. No i tyle. No to tak, to jest pierwsze piętro i początek drugiego piętra naszego domku. Muszę powiedzieć, troszeczkę mi to zajęło. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, w końcu to jest takie malutkie, ale i tak dalej. No, to jest... Patrzcie, jakie to piękne teraz. Takie... Aż chce się ten, no. Dobra, nieważne, nieważne. No. I teraz wam pokażę, jak to wygląda z bliska. A więc tak, to jest wejście. Takie coś, nie miałem lepszego pomysłu. No, wchodzimy. Podłoga jest szklana, ponieważ pod spodem jest woda. Myślałem, że to będzie fajnie wyglądać, jak dojdą na przykład, nie wiem, mod dojdzie, Mo Creatures czy coś takiego. Dlatego pomyślałem, że to będzie fajnie wyglądać. I tak o zrobiłem, że tam rybki będą, może potem pływały delfiny jakieś. To jest kiedy indziej, nie? No, a więc tak, dużo drewna to poszło. Kompozycja jest taka, a nie inna, powstała przez przypadek. No i teraz tak o, tu jest takie wejście. Tu jest już drugie piętro. No, tu, właśnie tutaj. Dużo drewna na to poszło, strasznie, to znaczy strasznie, nie aż tak dużo, ale no, o Jezu, mam, no, wszystko szło dobrze, było ok i tak dalej. Do 70 FPS-ów nawet mi dochodziło czasem. A tutaj proszę was, no, wielkie G teraz. No, i to tyle w tym odcinku. Tutaj będzie chyba, nie wiem, sypialnia, coś zrobię, no nieważne. A więc komentujcie, oceniajcie, łapkujcie, przybijajcie piątki, nie wiem, byle co, dawajcie na fejsa i tak dalej, i tak dalej. I do zobaczenia i cześć.